Co sprawia, że czuję się dumnym tatą? Dumnym tatą czuję się wtedy, kiedy córka do mnie przychodzi, nie boi się do mnie przyjść i wtedy, kiedy wiem, że córka lubi spędzać ze mną czas. A najbardziej cieszą mnie właśnie takie chwile oraz takie momenty.
Zawsze tady.
Właśnie dla takich chwil warto być rodzicem i warto być tatą.
Wtedy, kiedy moje dzieci, moje dziecko, jedno i drugie przychodzi do mnie i się przytula do mnie. Kiedy um, widzę, że mi ufa. Wtedy, kiedy widzę, wtedy, kiedy Marcela mnie zaprasza do zabawy. Czuję się dumny, że ona chce się ze mną bawić, chce się ze mną wygłupiać. No, wtedy się czuję dumny. Jak widzę, że nabywa nowe umiejętności. Nauczyła się, że Marcelka zakłada sama kurtkę, rozbiera się, myje się sama, ubiera się sama.
Co sprawia, że czuję się dumnym tatą? Widok uśmiechniętego dziecka, gdy jak wracam z pracy, to podskakuję z radości, nie da mi się rozebrać, ściągnąć butów. Malutkie słowo Titi, brzmiące jak tata, które po prostu buduje i sprawia, że jestem dumnym, że mam dziecko, bo po prostu tego chciałem.
Najbardziej marzę, żeby mój syn z zespołem Downa był samodzielny w dorosłym życiu. No, oczywiście zrobimy wszystko, żeby jak najbardziej mu zapewnić to życie dobre. No a on musi sobie potem poradzić.
Ja uprawiam turystykę rowerową i marzę o tym, żeby moja córka, jak będzie starsza, pojechała ze mną na wyprawę rowerową. Miłosz w wieku dziewięciu lat ze mną pojechał i chciałbym, żeby Marcela ze mną pojechała. Chciałbym, żebyśmy we trójkę to zrobili.
O czym marzę? O czym ma- marzę o tym, żebyśmy jak najdłużej byli z Laurą, ale najbardziej marzę o tym, żeby miała w życiu przyjaciół, żeby była szczęśliwa, żeby przede wszystkim wierzyła w siebie, bo ma niesamowity potencjał, niesamowitą determinację i marzę o tym, że jak już nas nie będzie, to żeby miała kogoś, kto przynajmniej będzie jej doglądał, komu będzie mogła zaufać, komu będziemy my mogli zaufać.
O czym marzysz najbardziej?
Marzę o tolerancji, równości i niewytykaniu palcami mojego dziecka, bo wiem, że mimo ma trzy lata jest bardzo wartościowym dzieckiem, chociaż wymaga, wymaga bardzo dużej uwagi.
Na początku był szok, niedowierzanie, natomiast potem przyszło wsparcie, chęć pomocy. Koledzy okazali się przyjaciółmi, na których zawsze mogłem liczyć.
Jak radzisz sobie z emocjami, z trudnymi chwilami? Trzy lata życia z dzieckiem z niepełnosprawnością, szlifowanie jego umiejętności troszeczkę ukształtowało ten nasz charakter i człowiek stał się wolniejszy, pokorniejszy, wyrozumialszy.
No chyba ważne, żeby w tym wszystkim mieć swoją przestrzeń. Mieć coś, gdzie możesz uciec, chociaż, chociaż na chwilę, gdzie możesz dać upust swoim negatywnym emocjom i nie dawać temu upust w, na co dzień w kontaktach z rodziną, z dzieckiem. Także ponad to, że jesteśmy rodzicami, że mamy dziecko z, wyzwanie, z wyzwaniami i na nim się koncentrujemy, to trzeba mieć taką swoją enklawę, swoją pasję, w której dalej trzeba się realizować, żeby utrzymać taki zdrowy balans życia.
Jak radzisz sobie z trudnymi chwilami i emocjami? Co wam tu powiedzieć? No, nie będę wijał w bawełnę, no nie radzę sobie. Są emocje. Yy, wiele razy płakałem, wiele razy płaczę i wiele razy będę płakał. I mówię tutaj o płaczu nie o takim, że wylewnymi łzami, ale gdzieś w środku. Nie zgodzę się też z stwierdzeniem, że faceci nie płaczą, bo tak jak mówię, nie musi być tego widać z zewnątrz, ale w środku są rozdarci często. Jak sobie z tym radzę i co mi ułatwia? Ułatwia mi na pewno modlitwa, ułatwia mi też wyrzucenie tego z siebie za pomocą właśnie nagrania jakiegoś filmu, przekazania tego, jak ja tę, tą sytuację odbieram jako tato. I na pewno rozmowa z moim najlepszym przyjacielem, któremu mogę zaufać, któremu mogę się zwierzyć, ale ubolewam nad tym, że tych rozmów jest mało z racji tego, że mieszkamy bardzo daleko od siebie. Także facet też może płakać.
Jakie najgorsze zdanie usłyszałeś kiedykolwiek w kontekście niepełnosprawności twojego dziecka? Hm. Ja nie cierpię, jak ktoś używa, jak ktoś, ja to nazywam downowaniem. Jak ktoś Rozmawiając, chcąc ubliżyć komuś, używa słowa ale down z niego, ale down. To jest najgorsze słowo, jakie można usłyszeć. W mojej pracy często to się zdarza i mnie to strasznie boli. Często tłumaczę ludziom, czym jest zespół Downa. Staram się robić to na spokojnie. Czasami zdarzy mi się wybuchnąć, a to bardzo rzadko. Staram się wytłumaczyć i zaprosić kogoś do mojego świata. Żeby ktoś przyszedł i się zapytał, jak to jest żyć w rodzinie, gdzie jest jedna osoba z zespołem.
Czy obawiałem się, że nie poradzę sobie jako ojciec? Nie obawiałem się, bo to było moje, to jest moje wymarzone dziecko, które kocha najmocniej na świecie, a jego wada genetyczna jest codziennie szlifowana po to, żeby był w pełni sprawny i najlepszy na świecie.
Troszeczkę tak, ale to chyba normalne. Każdy, kto będzie pierwszy raz rodzicem, troszeczkę się chyba tego obawia, ale zespół Downa nie ma tutaj nic do rzeczy. No, to jest tylko życie i pewnie nas jeszcze nie raz zaskoczy.
Czy obawiałeś się, że nie poradzisz sobie jako ojciec? No, takie myśli też były zawsze. Ale to czy, czy, czy mamy dzieci z zespołem Downa, czy mamy z jakąkolwiek inną niepełnosprawnością dzieci, czy mamy zdrowe dzieci, to jest naturalne, że się boimy. No. To jest normalna, normalna, normalna sprawa. Tak więc tak, <laughs> obawiałem się, czy dam radę, czy, czy, czy będę umiał, czy będę umiał zająć się takim maluszkiem. Czy będę umiał zmieniać pieluchy takiemu maluszkowi. O takie rzeczy się bałem, to jest normalne. I nie ma się co zawstydzić tego, że się <laughs> bało. Ale daliśmy sobie radę. I to jest najważniejsze.
Czy obawiałem się, że nie poradzę sobie jako ojciec? Może powiem tak. Nie obawiałem się, że nie poradzę sobie jako rodzic, bo gdzieś tam świadomie się decydowaliśmy na dziecko, ale dalej się obawiam, że mogę nie poradzić sobie jako ojciec, jako tato, ale tą ocenę pozostawię mojej córce. Tylko ona będzie mogła powiedzieć kiedyś i stwierdzić, czy byłem, czy jestem dobrym tatą, czy nie.
No oczywiście najważniejsze to być tu i teraz i wspierać dziecko w rozwoju i, i, i na tym się najważniejsze koncentrować. No oczywiście trzeba myśleć o przyszłości, ale raczej planując tą przyszłość, bo każdy, kto ma dziecko, oczywiście się martwi, jak ta przyszłość dziecka będzie wyglądała, czy, czy poradzi sobie w przyszłości. No na pewno jeżeli jest to dziecko z niepełnosprawnością, ta świadomość i te myśli są częstsze, są może bardziej negatywne i no, chyba każdy rodzic z, z, z dziecka z zespołem, z niepełnosprawnością, no, ma tą presję, ma ten stres związany z tą przyszłością i, no i trzeba mieć świadomość, że o to też trzeba zadbać.
Aktywnie, łącząc zabawę z zaleceniami od rehabilitantów i fizjoterapeutów. Zwykłe wyjście na sanki może być doskonałym sposobem na zabawę połączoną z ćwiczeniami.
Lubię z Marcelą wychodzić na plac zabaw. Jak widzę, jak się bawi z innymi dziećmi, asymiluje się z innymi dziećmi. No i zawsze nadąża za innymi dziećmi. Ale Marcela robi, co może. I my robimy, co możemy, żeby Marcela nie była obok grupy, tylko zawsze w grupie.
Jak najchętniej spędzam czas z moim dzieckiem, z moją córką. Absolutnie proste. Moją pasją od zawsze był rower. Podróże krótkie, dalekie i Laura ze mną jeździła od czasu, jak miała kilka miesięcy w przyczepce czy to w krzesełku. E, Także zdecydowanie rower, wyjazdy, kempingi e, i niezmiernie mnie cieszy, jak później Laura po takim wyjeździe tygodniowym przychodzi do mnie i mówi mi: tato, pojedźmy na rower, chcę pojechać z tobą na rower, do hotelu, pod namiot.
O. Czy czułeś, że jako ojciec jesteś na drugim planie, bo większość uwagi skupia się na mamie i dziecku? To jest, to jest też ciekawe. I tak. Ale nie mam żalu do nikogo o to. My sobie z żoną nawet kiedyś jeszcze, jeszcze Marceli nie było, jeszcze mieliśmy tylko Miłosza, to nawet doszliśmy do takiego wniosku, że, yy, że to jest normalne. Jak się dziecko pojawia, to jest normalne, że tak jakby ono jest najważniejsze u nas. I robimy wszystko, żeby, nie zapominając o sobie, o nas, że, żeby, żeby to dziecko miało jak najlepiej w życiu.
Czy jako ojciec czułem, czuję się, że jestem na drugim planie, bo zazwyczaj większość spada na, skupia się na mamie? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Jesteśmy w tym razem, moja żona i ja. Staramy się to dzielić rzeczywiście pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Może też tak wychodzi z racji tego, że mamy taką pracę, takie prace i tak musimy dzielić te obowiązki, bo jesteśmy tylko sami i Laura, czyli nasza córka. Ale absolutnie nie. Od samego początku byłem zaangażowany we wszystko związane z wychowaniem naszej córki i mam nadzieję, że jest tak do, do, do teraz.
Czy boisz się, co stanie się z twoim dzieckiem, gdy mnie zabraknie? Na pewno będziemy robić wszystko, żeby mógł się odnaleźć w tym świecie, który go spotka, bo to jeszcze, miejmy nadzieję, bardzo długo potrwa, żeby mógł się odnaleźć i świadomie kroczyć swoją drogą.
Czy boisz... O, to jest ciekawe. Czy boisz się, co stanie się z twoim dzieckiem, gdy ciebie zabraknie? Ja się nigdy nad tym nie zastanawiałem. Czy się boję? Mm, nie. Nie boję się, bo w tym, bo mnie kiedyś zabraknie. To jest normalne, że każdego z nas zabraknie. I teraz tak prowadzę swoje życie i wszystko robię, żeby naszą córkę na przyszłość w jakiś sposób zabezpieczyć. Po to są te wszystkie rehabilitacje, na które jeździmy, w których bierzemy udział, turnusy rehabilitacyjne, właśnie po to, żeby to procentowało też na przyszłość, żeby ona była zdecydowanie bardziej samodzielna, żeby była samodzielna. I, i o to walczymy. I ja się nie boję, bo Marcela sobie poradzi. Naprawdę sobie poradzi.
Czy miałem momenty buntu, złości, żalu wobec losu? Oczywiście, że miałem. Miałem, mam i najprawdopodobniej przez jakiś, mam nadzieję krótki, ale przez jakiś czas pewnie jeszcze będę miał. Na pewno rodzice, którzy mają już dorosłe czy nastoletnie dzieci z zespołem Downa, śmieją się teraz ze mnie, że nie ma się czym przejmować. Nie jestem osobą, która będzie płakała nad rozlanym mlekiem i wydaje mi się, że moja żona też taką osobą nie jest, także staramy się wyciągnąć, wycisnąć z tego, z tej sytuacji, jaką mamy, jak najwięcej. Staramy się być normalnym, normalną rodziną, aktywną rodziną, nie ograniczyć naszej córki.
Jaka była twoja pierwsza reakcja na diagnozę? Strach, płacz i ogromny ścisk mięśni, tak jakbym przebiegł maraton co najmniej czterdziestokilometrowy, po którym nie można było się podnieść po prostu z łóżka.
Początki z Olusiem to był prawdziwy uczuciowy roller coaster. Zaczęliśmy od mm, wielkiej złości, niedowierzania, wyparcia. Skończyliśmy na ogromnej miłości i motywacji. To, co pomogło nam w pozbieraniu się z tej początkowej rozsypki, to było zwizualizowanie sobie celu. Dzięki zobaczeniu dzieci, które z zespołem naprawdę świetnie funkcjonują, dzięki wsparciu swoich rodziców, terapeutów, no i przede wszystkim swojej ciężkiej pracy. To, że uświadomiliśmy sobie, że tak naprawdę jesteśmy w stanie dać temu dziecku to, czego ono tak naprawdę potrzebuje, czyli miłość, wsparcie, bezpieczeństwo i przyszłość. No i oczywiście uświadomienie sobie, że tutaj nic się nie kończy, że dalej możemy mieć swoje marzenia, dalej możemy je realizować wspólnie.
Na początku była taka czerń, pustka. Później było kolejne badanie, przy którym już mogłem brać udział. Było kolejne badanie U S G, gdzie tak jakby pan doktor potwierdził z dużym prawdopodobieństwem, że będziemy mieli dziecko z zespołem Downa. Ale też trochę rzeczy nam wytłumaczył. Jak ja to mówię wtedy, ta czerń, ta pustka zaczęło się zmieniać. Zacząłem dużo więcej rzeczy rozumieć. Ale to jeszcze nie było tak, że się z tym pogodziliśmy i byliśmy już wtedy, że byliśmy mega szczęśliwymi rodzicami, że ja byłem szczęśliwym rodzicem i, i byłem cały w kwiatkach i skowronkach, na pewno nie. To jeszcze trochę potrwało. Takim jakby finałem był, była amniopunkcja. Wcześniej też były inne badania, ale amniopunkcja była ostatnim badaniem, na które czekaliśmy, żeby już tak jakby potwier-, potwierdzić trisomię dwadzieścia jeden. Do tego czasu e, ja, ja się czułem taki, w takim zawieszeniu, bo nie, nie byliśmy pewni, e, czy Marcela się urodzi, czy nie dojdzie do terminacji ciąży.
Powiem tak, relacja z moją żoną na pewno się zmieniła, bo wydaje mi się, że pojawienie się dziecka w każdej rodzinie, w każdym związku yy, zmienia tą relację. Pojawienie się dziecka z niepełnosprawnością jeszcze bardziej ją zmienia, ale wydaje mi się, że może nie zmieniło na lepsze, ale na pewno yy, wzmocniło nas. Pokazało, że ta osoba, z którą jestem, ta osoba, którą wybrałem, to był dobry wybór i to była właściwa osoba. Co by los nam nie rzucił, Jesteśmy dla siebie, jesteśmy razem, poradzimy sobie z tym.
Drodzy ojcowie, angażujcie się w każdy aspekt życia swojego dziecka. W każdy. Od samego początku. Bądźcie ze swoimi partnerkami, żonami, konkubinami. Bądźcie zawsze przy nich. Jak najwięcej czasu spędzajcie ze swoimi dziećmi. Odciążajcie swoje partnerki w wielu sprawach. Bierzcie udział w rehabilitacjach. Poświęcajcie im dużo czasu. I kochajcie swoje dzieci jak najbardziej. Nie będzie, nie będzie wam łatwo. Na początku naprawdę nie będzie wam łatwo. Ale to wszystko można, wszystko, wszystko można przełamać. Do wszystkiego ciężką pracą można dojść. Będziecie nieraz obijali się w różnych instytucjach, w różnych sytuacjach o taki mur. Będziecie bezsilni, ale pamiętajcie, że jesteście mężczyznami, ojcami, że to są, że to są wasze dzieci i walczcie o nie. Nie bójcie się walczyć o swoje dzieci. Naprawdę. W każdej sytuacji walczcie o swoje dzieci, o ich godność, o prawo do godnego życia. Tego wam życzę, żebyście byli twardzi w tym wszystkim, co robicie, ale też pozwalajcie sobie na, na słabości, ale ich nie pokazujcie. Mężczyzna też może płakać.
Łatwo nie będzie. Zapnijcie pasy, bo będzie ostra jazda. Ale też chciałbym powiedzieć, że żeby to, że, że wasze dziecko ma zespół Downa czy niepełnosprawność, nie przyćmiło tej relacji, tego cieszenia się z tego bycia ojcem, ojcem, z tej relacji ojciec-córka czy ojciec-syn. Spędzajcie jak najwięcej czasu z waszym dzieckiem. Ja mówię tutaj o czasie quality time, czyli tak zwanym jakościowym. Bądźcie dla nich, uczestniczcie w życiu, w życiu codziennym waszego dziecka, pomagajcie waszym partnerkom, pomagajcie waszym żonom, a na pewno będą chwile, jestem tego święcie przekonany, gdzie doświadczycie tego uczucia, że warto być tatą.
Czy masz jakieś przesłanie do społeczeństwa? Drogie społeczeństwo, więcej empatii dla ludzi z zespołem Downa. To na przestrzeni lat się naprawdę bardzo zmieniło. Zespół Downa poznają i oswajają się z nim. I, i chciałbym, żeby więcej takich inicjatyw było. Chciałbym, żeby, przepraszam, żeby społeczeństwo było bardziej otwarte na ludzi z zespołem, ale na, ogólnie nawet na ludzi z wszelkimi niepełnosprawnościami, bo e, Wiele osób nie wie, czym jest zespół Downa i boi się go. Ale żeby się nie bać, to warto się oswoić.
Najpierw poznaj, później oceniaj. I chodzi tu, poznaj najpierw moją córkę, później ją oceniaj, ale poznaj też rodziców osób z zespołem Downa, a później oceniaj. Spróbuj się chociaż w, w części jakiejś yy, wejść w ich buty, spróbować ich zrozumieć. Nie, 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 nie ma, nie ma, nie ma szans tego zrozumieć, ale chociaż troszkę i później dopiero na podstawie tego wysnuć jakieś wnioski.